Z tej strony Andrzej Maziec.
I Kasia Maziec, witajcie. Dzisiaj prosto z naszej zagrody Warmińska Pszczoła chcemy opowiedzieć o jednym z największych cudów natury, z którym mamy do czynienia na co dzień, czyli o strategii przetrwania pszczół w kłębie zimowym.
Kasia i Andrzej razem. Warmińska Pszczoła wita i zaprasza na film.
Dobrze. Nasza dzisiejsza analiza będzie jak zawsze precyzyjna i bardzo konkretna. Rozłożymy sobie ten temat na 5 kluczowych elementów. Zaczniemy od obalenia mitu snu zimowego, później zajrzymy w samą architekturę kłębu, przeanalizujemy, jak działa jego termoregulacja, wejdziemy głębiej w metabolizm i bilans gazowy. A na sam koniec, co najważniejsze, wyciągniemy z tego wszystkiego praktyczne wnioski dla każdego pszczelarza.
No właśnie, zacznijmy od tej fundamentalnej sprawy. Zima dla pszczoły miodnej to absolutnie nie jest bierna hibernacja. To nie jest żaden czas odpoczynku. To okres nieustannej, bardzo aktywnej i, co fascynujące, doskonale zorganizowanej walki o przetrwanie całego superorganizmu.
I to jest, słuchajcie, kluczowa różnica, którą trzeba zrozumieć od samego początku. Hibernacja to jest, powiedzmy, wyłączenie systemu. A kłąb zimowy? To system pracujący na najwyższych obrotach, tyle że w trybie oszczędnym. Pszczoły nie śpią. One pracują ciężej niż kiedykolwiek, żeby aktywnie generować ciepło.
A do wykonania tego arcytrudnego zadania natura powołała, można powiedzieć, specjalną jednostkę. Pszczoły, które wchodzą w skład kłębu zimowego, to jest zupełnie inne pokolenie niż ich letnie siostry. One są po prostu biologicznie zaprogramowane i zbudowane do jednego konkretnego celu – przetrwać zimę.
I spójrzmy tylko na ich wyposażenie, na ten ich zestaw narzędzi. Żyją nie 4 czy 6 tygodni, a nawet do 7 miesięcy. Posiadają znacznie, ale to znacznie bardziej rozbudowane ciało tłuszczowe, które jest ich wewnętrznym akumulatorem, magazynem energii i białka. Cały ich organizm jest przestawiony na tryb przetrwania, wolniejszy metabolizm, wzmocniona odporność. To właśnie one są takim żywym mostem, który łączy stary i nowy sezon.
Dobrze. Przejdźmy teraz do samej konstrukcji. Bo kłąb to nie jest jakiś przypadkowy zbiór pszczół. To jest prawdziwy majstersztyk biologicznej inżynierii. Dynamiczna i samoregulująca się struktura o bardzo precyzyjnej budowie.
Definiujemy go jako superorganizm, bo on naprawdę zachowuje się jako jedno inteligentne ciało. Zaczyna się formować, gdy temperatura spada poniżej 12 stopni Celsjusza, a jego gęstość i kształt zmieniają się dynamicznie w odpowiedzi na to, co dzieje się na zewnątrz. Cel jest jeden, nadrzędny – ochrona matki i minimalizacja strat cieplnych.
A wewnątrz tej, wydawałoby się statycznej kuli, trwa nieustanny, powolny ruch. To jest coś, co nazywamy cichym tańcem. Te pszczoły z wychłodzonej zewnętrznej otoczki kłębu powolutku przesuwają się do cieplejszego środka, żeby się ogrzać i uzupełnić energię. A ich miejsce zajmują te w pełni sił, które były w centrum. To jest nieustanna rotacja, która gwarantuje, że żadna pszczoła nie zamarznie. Po prostu perfekcyjna kooperacja.
Wiemy już, jak kłąb jest zbudowany. To teraz skupmy się na tym, jak działa jego serce,
Czyli mechanizm produkcji ciepła. Bo kłąb to jest w zasadzie żywy, niezwykle wydajny i niesamowicie precyzyjny piec.
Tak, ten mechanizm jest absolutnie genialny. Pszczoły potrafią odłączyć skrzydła od swoich potężnych mięśni piersiowych i wprawiają je w takie intensywne drżenie. Cała energia, która pochodzi ze spalania miodu, jest zamieniana bezpośrednio na ciepło bez generowania ruchu. To jest niezwykle efektywny system konwersji paliwa w temperaturę.
A zapłonem dla tego pieca jest właśnie temperatura zewnętrzna. Gdy spada poniżej tych około 12 stopni Celsjusza, dla pszczół to jest jasny sygnał: dobra, zaczynamy formowanie kłębu.
W tym okresie, gdy w ulu nie ma jeszcze czerwiu, rdzeń kłębu utrzymuje stałą temperaturę w przedziale od 20 do 25 stopni. Można to nazwać taką temperaturą czuwania. Jest optymalna do oszczędzania energii, ale przy jednoczesnym zachowaniu pełnej gotowości.
Ale prawdziwy test precyzji przychodzi wtedy, gdy matka zaczyna czerwić, zwykle na przedwiośnią. Wtedy rodzina musi podnieść temperaturę w centrum gniazda do dokładnie 34,5 stopnia Celsjusza i co więcej, utrzymać ją ze zdumiewającą stabilnością. Każde, nawet najmniejsze wahanie zagraża prawidłowemu rozwojowi czerwiu.
I ta niebywała precyzja jest możliwa dzięki ich czułkom, które działają jak niezwykle czułe termometry. Pomyślcie tylko, są w stanie wykryć zmianę temperatury o zaledwie 0,2 stopnia Celsjusza. To właśnie pozwala milionom osobników działać jak jeden, doskonale skalibrowany termostat. To jest niesamowite.
Wiadomo, każdy piec potrzebuje paliwa i produkuje jakieś spaliny. Nadszedł więc czas, żeby zajrzeć do maszynowni kłębu. Analiza metabolizmu i bilansu gazowego to jest klucz do zrozumienia, co tak naprawdę dzieje się w ulu zimą i jakie wyzwania stoją przed pszczołami.
Popatrzmy na konkretne liczby, bo one robią wrażenie. Każdego dnia średnia rodzina pszczela zużywa około 20 gramów zapasów. Do ich spalenia metabolicznego potrzebuje około 70 litrów powietrza. A co produkuje? No właśnie, tu jest ciekawie. Produkuje około 15 litrów pary wodnej i powoduje wzrost stężenia dwutlenku węgla w ulu nawet do 3%. Te dane naprawdę uświadamiają skalę procesów życiowych w tej pozornie uśpionej rodzinie.
I właśnie ten dwutlenek węgla to jest fascynująca zagadka. No bo czy jego wysokie stężenie to dla pszczół problem, czy może element strategii przetrwania? Okazuje się, że prawda leży pośrodku. To jedno i drugie.
Z jednej strony wyższe stężenie CO2 wprowadza pszczoły w stan takiej lekkiej narkozy, co spowalnia ich metabolizm. To jest sprzymierzeniec, bo dzięki niemu zużywają mniej cennego pokarmu, a matka później zaczyna czerwienie. Ale jest też druga, ciemniejsza strona medalu, ten sam gaz przyspiesza fizjologiczne starzenie się pszczół. To jest taki biologiczny kompromis. Oszczędność zapasów za cenę skrócenia życia pojedynczych robotnicy.
No dobrze, i cała ta wiedza prowadzi nas do sedna sprawy, czyli do praktyki pasiecznej. Jak my, pszczelarze, możemy wykorzystać te wszystkie informacje, żeby pomóc naszym pszczołom bezpiecznie przetrwać zimę?
I powtórzę coś, co jest absolutnym fundamentem i co każdy pszczelarz powinien mieć z tyłu głowy. Wentylacja jest ważniejsza niż ocieplenie. Ciepło pszczoły wyprodukują sobie same, są w tym absolutnymi mistrzami. Ale z nadmiarem wilgoci, bez naszej pomocy, sobie po prostu nie poradzą.
A konsekwencje zignorowania tej zasady są, katastrofalne. Pamiętajmy o tych 15 litrach pary wodnej dziennie. Bez sprawnej wentylacji ta woda skropli się na zimnych ścianach ula, a potem spłynie prosto na gniazdo. To jest prosta droga do pleśni na ramkach, do fermentacji pokarmu i, co gorsza, do stworzenia idealnych warunków dla rozwoju chorób, jak chociażby nosemozy. Naszym zadaniem jest więc zapewnienie stałego odpływu tego wilgotnego powietrza na zewnątrz.
Podsumowując to wszystko, kłąb zimowy to jest coś znacznie więcej niż tylko zbiór pszczół. To jest najwyższy wyraz współpracy i ewolucyjnego geniuszu. Taki cichy, ale potężny dowód na to, że w jedności leży siła zdolna pokonać nawet największe przeciwności natury.
Mamy nadzieję, że ta dogłębna analiza była dla wszystkich wartościowa i ciekawa. Jeśli tak, to oczywiście zapraszamy do subskrybowania naszego kanału, żeby nie przegapić kolejnych lekcji prosto z naszej pasieki. Zachęcamy też do śledzenia Zagrody Warmińskiej Pszczoły w mediach społecznościowych. Z pszczelarskim pozdrowieniem Kasia i Andrzej Maziec.
Do usłyszenia.